tvpodkarpacie.pl.
Za nami 22. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W Rzeszowie blisko 300 wolontariuszom udało się uzbierać w sumie ponad 180 tysięcy złotych. Finał akcji Jurka Owsiaka rozpoczął się w samo południe, a atrakcji na rynku nie brakowało. Pogoda wystraszyła, ale ludzie choć na chwilę pojawiali się na ulicach miasta.
Zawsze mogło być gorzej. Meteorolodzy mówili, że będzie bardzo padał śnieg i że będzie zimno.
Na ulicach Rzeszowa wośpowi wolontariusze pojawili się z samego rana. Pieniądze zbierali do późnych godzin wieczornych. Ludzie nie zawiedli, z chęcią wrzucali pieniądze do puszek i zaopatrywali się w czerwone serduszka orkiestry.
I ludzie są hojni, tylko że niestety jest zimno trochę, więc niestety nie ma zbyt dużych tłumów, ale jest całkiem w porządku.
Ja staram się nie przekonywać. Jeżeli ktoś chce, to po prostu daje. Bardzo często podchodzą dzieci z całymi skarbonkami, ze słoikami i wrzucają te pieniążki po groszu, po 10 groszy. No i wiadomo, to liczy się gest, a nie kwota. Także cieszymy się z każdego grosza.
Sytuacja szpitali nie jest za dobra, dlatego należy pomagać, jak się tylko da. Poza tym ta atmosfera, która tutaj się udziela, te dzieci biegające, wrzucające pieniądze, dziewczynki z torebkami i mnóstwem grosików, które chciałyby wrzucić, no to jest jakaś radość, którą dzielimy się z innymi.
Wśród rzeszowskich atrakcji na mieszkańców czekały specjalne pokazy przygotowane przez służby mundurowe, 21. Brygadę Strzelców Podhalańskich. Najmłodsi mogli również skorzystać z nietypowych przejażdżek. Na scenie nie zabrakło dobrej muzyki. W akcji Owsiaka od lat biorą udział te same osoby. Nie wyobrażają sobie one WOŚP-u bez siebie. Wierzą, że dobro, które dają, później do nich wraca.
Kiedyś będziemy mieli dzieci, kiedyś będziemy starsi i ten sprzęt na pewno nam się przyda.
Tu chodzi głównie o sprzęt do ratowania życia bądź też pomagania po prostu w cierpieniu, no bo niestety wśród osób starszych dużo osób jest cierpiących i to z różnymi schorzeniami bardzo przewlekłymi i często w szpitalach nie ma sprzętu takiego, który mógłby im ulżyć albo pomóc w jakichś tam sytuacjach. No i myślę, że ta idea jest jak najbardziej słuszna. Akcja jest transparentna przede wszystkim, akcja jest kolorowa, bardzo muzyczna, bardzo wciągająca.
Szczerze mówiąc, to chciałam pomóc dzieciom. Chciałam po prostu pomóc tutaj zbierać te pieniądze i no, żeby jak najwięcej tych pieniędzy zebrać, bo to wiadomo, szczytny cel, wszystko dla dzieci i dla osób starszych.
Na rzeszowskim rynku nie zabrakło również tradycyjnego światełka do nieba, które zwiastuje zakończenie akcji.
Moi kochani, jesteśmy w pięknym miejscu, to rzeszowski rynek trwa. Pozdrawiamy całą orkiestrową Polskę. I w przyszłym roku w ramach 23. finału całą Polskę zapraszamy tutaj na Podkarpacie, do Rzeszowa.
tvpodkarpacie.pl.